Siemanko widzowie, w tym filmie zagramy sobie ten y, nowe wydarzenie w Stumble Guysie, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dzwoneczkiem. Y, Bo ja się w tym odcinku za mało y, staram w tym filmie, ale po prostu jestem chory, więc dlatego taki krótki film i taka mała jakość. Więc- Ale zawsze, że to nagrałem, o to mi chodzi. Trzeba to nagrać. Co z tego, że to trwać będzie z minutę, dwie, więc no, to, to sorry, ale no. Yy, hmm, na końcu jeszcze wam powiem ciekawostkę w sumie. Za to, że taki krótki odcinek, no to wam powiem ciekawostkę. Fajno i dobre. Hmm. Ten skin jest mega ładny w sumie. Mi się mega podoba. Hop, co ma pięść? To zwykłe, grałem. N- Nie, nie grałem w tym sezonie. Grałem przed tym. Okej, teraz wam pokażę ciekawostkę w sumie. E, dobra, no to puszczę to za to wchodzi. Nie, nie kupuję ofert. Mm, no, legendarne. No i od razu wam mówię, że y, ten, ten skin mi się mega podoba, jest mega ładny. A ten skin z karnetu na początku był legendarny, a teraz go zmienili na coś specjalnego, więc no. Siema widzowie.